Co robić, kiedy znikają klienci, kiedy znikają pieniądze, kiedy w relacji się zaczyna sypać? Jesteście w miejscu, jesteście we wzorcu, że coś, co do tej pory było, istniało, było waszym doświadczeniem, po prostu znika, kurczy się, odpływa i tak dalej, i tak dalej. Najłatwiejsze porównanie to jest tak, jakbyście byli w miejscu dotarcia do końca jakiejś trasy. Nawigacja mówi koniec trasy. To jest dokładnie to samo miejsce. Koniec trasy, czyli koniec jakiegoś etapu. Teraz to, co nie pozwala wam skorzystać z tego miejsca, bo przecież to, że trasa się skończyła, to nie znaczy, że to jest śmierć, że to niedobrze, o Boże, już teraz nigdy, nigdzie nie pojadę, już teraz moje życie się skończy. To znaczy, że jakiś etap drogi został zakończony. Co trzeba zrobić, żeby wyruszyć w nową drogę? No wpisać nową destynację, tak? To, co nie pozwala wam wpisać nowej destynacji, czyli ustawić kolejnej trasy, to jest trzymanie się punktów widzenia, że coś straciliście, że Boże, Boże, co mam zrobić? Wszyscy mnie porzucili, klienci odpłynęli, znajomi odpłynęli. Dam wam jeszcze jedno porównanie. Jeżeli coś odpływa i wy zostajecie, to po co? Po to, żebyście się zgubiły? Czy raczej po to, żeby się wyłoniła wasza istota, wasza persona i jakaś wasza jakość, która musi zostać wykorzystana na kolejnym etapie podróży, żeby móc ustalić nową destynację i żeby mogli znowu przypłynąć inni klienci, inni ludzie, inne relacje, inni przyjaciele i tak dalej, to musicie się dowiedzieć o sobie, jaki etap podróży już się zakończył, czego się nauczyłam, jaki etap podróży jest przede mną, z jakimi klientami ja chcę teraz pracować, jakie relacje chcę tworzyć, w jakie relacje już nie chcę wchodzić. Musicie dokładnie zrobić bardzo poważny rachunek sumienia odnośnie tego, czego już w swoim życiu nie chcecie, a czego chcecie, dokąd idziecie, co jest teraz waszą kolejną destynacją, co chcecie sprzedawać, jak chcecie sprzedawać, za ile chcecie sprzedawać, kim jest wasz klient, co od was kupuje wasz klient, jak was traktuje wasz klient, z jakim mężczyzną chcecie, co on wam da, co wy mu dacie, jak się przy nim czujecie, jak was traktuje, jak was już nie traktuje, jakiego wyglądu ciała już nie chcecie. No wszystko, co przyjdzie wam do głowy z tego wzorca, czyli co się zakończyło, co już nie ma racji bytu, bo już jest stare, bo już się zużyło, bo już nie ma wartości, a jakie wartości muszę do swojego życia zaprosić. Kiedy zadacie sobie to pytanie, wyklarujecie siebie, wyklarujecie swoją energię, wyklarujecie swoją nową pozycję w energetyce, to jest wpisywanie destynacji do nawigacji Google. Dopiero wtedy będziecie mogły pojechać w dalszą podróż. Sprawdźcie, przetestujcie i pochwalcie się efektami.